Hej, z tej strony Shadow. Witam Was w drugim tutorialu. Boże, nie wiem, dlaczego to robię. Pomyślałam sobie, że po prostu jak już nagrywam jeden tutorial, to i nagram drugi. Nie wiem, dlaczego to robię, ale nie wiem, zobaczymy, może coś z tego wyjdzie, ale nie obiecuję. Nie obiecuję. <laughs> Więc ten tutorial będzie na Slendera z mackami. No i oczywiście będzie Wam potrzebna biała i czarna modelina. Tutaj nie trzeba dużo się napracować nad tym Slenderem, także wiecie. Więc tak, tutaj mam już kulkę z białą modelinę. Tak. Bierzemy czarną modelinę i wyrabiamy w rękach. Staram się tym razem szybciej zrobić ten tutorial. Mam nadzieję przynajmniej, że mi wyjdzie szybciej <laughs> niż ten pierwszy tutorial. Ale zobaczymy. No więc tak, będzie ten slender nie będzie zbyt duży. Po prostu taki, wiecie, to ma być coś w stylu chibi. Ale zobaczymy. Więc tak, tutaj mamy naszą kulkę i rozpłaszczamy ją mniej więcej na taką grubość. I musimy wyciąć z nich wyciąć z tego placka taki trapez. Nie, wiecie co? Nie, źle zrobiłam, przepraszam, przepraszam, nie chciałam. Może lepiej będzie, jak weźmiecie więcej modeliny, wtedy będziecie sobie mogli wygodniej wymierzyć ten kształt tego trapezu. O, i teraz góra, dół i boki. To sobie tak o, zrobimy. Powinno być dobrze. Dobra, teraz sobie musimy tutaj zaokrąglić troszeczkę to ciałko Slendera.
Coś w tym stylu mniej więcej. Prawda? Mi się przynajmniej wydaje, że będzie dobrze. Okej. Tak, tutaj mamy kawałek naszej modeliny. Ten skrawek, który został z wcześniej, jak wykrawałam ten trapez. Robimy sobie mniej więcej, możemy jeszcze tutaj z tych drugich kawałków wziąć. Potrzebne nam są dwie równe kulki. Dwie równe kulki. I robimy z nich nogi, czyli musimy tutaj sobie tak wywałkować, żeby jeden koniec był węższy, drugi szerszy. Jak taka kropelka. <clears throat> Przepraszam. I ucinamy kawałek, przepraszam, za nisko. Ucinamy kawałek tego jednego końca. I wychodzi nam coś takiego. Trzeba to przykleić na dole. To jest jedna noga. Teraz robimy drugą tak samo. I doklejamy. I mamy nogi naszego Slendera. Jej! Ok. Więc wychodzi nam coś takiego. I teraz potrzebujemy ręce. Oczywiście one muszą być troszeczkę dłuższe. Troszeczkę dłuższe muszą być. Więc... Przepraszam, ja tutaj tak cały czas modeluję, żeby wyglądało dobrze. Coś mi się tutaj... Okej, tak, robimy sobie kulkę najpierw, a potem wałkujemy ją. Tutaj patrzcie na końce. Najważniejsze są końce. Więc tak, tutaj sobie wywałkujemy jeden. Pyk. Przepraszam, muszę krzyknąć.
Zaraz!
To ja. Tak. Nie mogę krzyczeć, a mimo wszystko muszę.
Okej. I tak wyrównujemy sobie, żeby mniej więcej była taka sama długość tej ręki. Formujemy sobie ten drugi koniec, żeby mniej więcej był okrągły. I możemy tutaj to troszeczkę spłaszczyć w palcach. Troszeczkę tylko spłaszczyć. I teraz takie spłaszczone przyklejamy sobie tutaj do ciała tego slendera i dopasowujemy mu tutaj ramiona. Teraz drugą rękę. Robimy to samo, co wcześniej z tamtą pierwszą ręką i doklejamy. I mamy ciało naszego slendera. Ok. Teraz zrobimy mu koszulkę i krawat. Więc potrzebujemy taką malutką kuleczkę białego, którą trzeba rozpłaszczyć na dosyć cienki, żeby było dosyć cienkie, ale nie za cienkie, żeby było wygodnie to, wiecie, przykleić. Wycinamy trójkąt z tego białego rozpłaszczonego czegoś, czego nie potrafię nazwać. Ajajaj. I tak tutaj mamy, żeby było dobrze. Zaraz Wam pokażę, jak ma mniej więcej to wyglądać. Aha. Zaraz troszeczkę mniejszy chyba powinnam zrobić. Nie chce mi wyjść taki, jakbym chciała. Dobra. Teraz Wam pokażę, jak ma mniej więcej to wyglądać. O. Ma wyglądać mniej więcej w ten sposób. Wiecie, ma być taki trójkąt równoboczny. Znaczy, Boże, dobrze mówię? Równoramienny, przepraszam, równoramienny. Mi oczywiście trochę nie bardzo wyszło, żeby był równoramienny. Zaraz to spróbuję jeszcze tutaj uciąć. Mhm. No, odklej się, Modelino. Okej. Teraz przyklejamy naszą koszulkę w tym miejscu. Wow.
Tutaj można sobie trochę nożykiem pomóc. Ok, i teraz krawat. Ponownie bierzemy sobie jakąś malutką kuleczkę, tylko tym razem czarnego. I rozpłaszczamy tą kuleczkę, żeby było cienkie, ale nie za cienkie, żeby było łatwo to wziąć, przykleić, wiecie, o co chodzi. I wycinamy kształt, który zaraz Wam pokażę. Ma wyjść coś takiego. I przyklejamy to Slenderowi w miejscu koszulki. Dobrze. To stąd sobie weźmiemy tą modelinę. I teraz głowa. Formujemy sobie niewielką kulkę, żeby do ciała było w sam raz dopasowane. <laughs> Śmiesznie wygląda ten slender. O. Można zostawić tak, można zostawić tak i po prostu już się tutaj niczym nie przejmować. Ja jeszcze do niego dorobię macki. Tak szybciutko dorobimy do niego macki. Pokażę Wam, jak zrobić jedną mackę, ze względu na to, że po prostu już nie będę tego przedłużała. Macki można ułożyć jak się chce. Pod różnym kątem, mogą być cieńsze, mogą być grubsze. To jest już tutaj wasza fantazja. <laughs> Niech was fantazja poniesie. Robicie jak chcecie. Z tym, że ja wezmę tak. Mamy tutaj nasz wałek, ale trzeba... Nie może przecież być jeszcze ta macka zbyt długa, prawda? Oczywiście jeden koniec tej... Chodź tutaj, gdzie uciekasz?
Dobra, żeby to nie odpadło stąd. Jeden koniec tej macki oczywiście musi być taki ostro zakończony. Niekoniecznie ostro, może być troszeczkę taki bardziej okrągły, ale raczej lepiej by wyglądało, jakby było ostro zakończone. I wałkujemy, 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 wałkujemy. Tak jak mówię, ta długość tej macki jest zależna od Was. Od nikogo innego, tylko od Was. Te środkowe macki mogą być dłuższe, te górne i dolne mogą być krótsze, żeby, wiecie, po prostu tutaj jak kto woli. Robimy w ten sposób, że tutaj ten koniec ucinamy, ten nadmiar, ten koniec spłaszczamy. Odwracamy naszego slendera i trzeba po prostu przykleić mu to do pleców w ten sposób. I tą mackę układamy po prostu jak nam się podoba. Możemy ją ułożyć tak, możemy ją ułożyć, nie wiem, tak, jak kto woli, w jakąkolwiek stronę i po prostu tych, nie wiem, tych macek może być 6, może być 8, może być 10, ile chcecie, po prostu to jest... On w ogóle Slender to chyba ma z 6 albo z 8, jakoś tak mi się wydaje przynajmniej. Mój miał 6, który, wiecie, pokazywałam wam w którymś charm update'cie. Także po prostu układacie te macki jak chcecie, jak was tutaj, wiecie, tam, jak to sobie wyobrażacie i po prostu pieczecie i to byłoby na tyle w sumie. <laughs> Także mam nadzieję, że ten <laughs> tutorial również wam się podobał, tak samo jak poprzedni. Tutaj nutka sarkazmu. <laughs> No ale nie, mam nadzieję, że wam się podobało, bo staram się, żeby wyszło w miarę dobrze, ale chyba coś trochę nie za bardzo mi wychodzi. Więc dajcie łapki w górę, łapki w dół, jeśli się nie podobało. Komentujcie, subskrybujcie i do zobaczenia w następnym odcinku. Cześć!